Życie boleśnie ją doświadczyło. Maria z Sanatorium Miłości wyznaje, świat mi się zawalił. Maria Waligóra, matka, pielęgniarka i założycielka Fundacji Prosto z Serca, miała bardzo trudne życie. Uczestniczka Sanatorium Miłości przeżyła rozwód, przeprowadzkę do Polski i ciężką chorobę swojego syna, Filipa. Mimo to nie poddała się. Założyła fundację, która pomaga innym osobom zmagającym się z niepełnosprawnością psychiczną. Wszystko zaczęło się, gdy Filip zdecydował się wrócić do Polski, aby zdać maturę w języku ojczystym. Po powrocie do kraju zaczął mieć problemy ze snem, które okazały się być objawami choroby psychicznej. Filip przeszedł przez wiele terapii, ale żadna nie przynosiła rezultatów. Maria Waligóra w rozmowie z Plejadą opowiada o tym, jak świat jej syna zawalił się, kiedy nie mógł pójść na studia, o których marzył, i musiał przejść na rentę socjalną. Zamykał się w swoim świecie, był 12 razy w szpitalu, psychiatrzy przez bardzo długi czas nie mogli dobrać mu leku. Do 30 roku życia poddawany był wielu terapiom, szpikowany niepotrzebnie psychotropami. Nie poszedł na studia, choć marzył o iberystyce. Musiał przejść na rentę socjalną. Świat mi się zawalił. Obecnie jest pod stałą opieką lekarską i w końcu właściwie leczony, normalnie śpi, wróciła pamięć, zaczął nawet uczyć się języka hiszpańskiego. Bez leków jednak prawidłowo nie funkcjonuje, wyznała Maria Waligóra w Plejadzie. Seniorka podjęła decyzję o powrocie do Polski, aby zająć się Filipem. Pracowała jako pielęgniarka w Niemczech, ale zdecydowała, że jej syn jest ważniejszy. To była trudna decyzja, która niosła ze sobą wiele konsekwencji, ale Maria nie żałuje swojego wyboru. Absolutnie nie jest to dla mnie tragedia. Na początku był szok, ale to naturalna reakcja w takiej sytuacji.
Dziękuję Bogu, że syn tak wiele mnie nauczył, dał mi mnóstwo miłości. Czasami życie mocno nas doświadcza i tego typu wydarzenia są w pewnym sensie błogosławieństwem, wyznaje Maria i dodaje. Na początku była we mnie złość i wściekłość, dużo płakałam, ale wyszłam z tego. Syn pokazał mi, jak żyć. Wstaję rano z radością, nie denerwuję się, chcę dać moim podopiecznym troskę i radość, której potrzebują. Cieszę się każdym dniem spędzonym z nimi. Z Filipem jesteśmy bardzo zżyci, ze wszystkich podopiecznych Fundacji Prosto z Serca jest w najlepszej formie, więc pełni rolę lidera i bardzo mi pomaga. Ma 37 lat, fizycznie jest w pełni sprawny. Ta cała sytuacja zainspirowała mnie do życiowej rewolucji i pomogła zmienić myślenie, choć na początku czułam straszliwą niepewność, podkreśla Maria na łamach Plejady. Maria Waligóra walczy o podopiecznych swojej fundacji. Fundacja Prosto z Serca działa, ale ciągle brakuje funduszy. Waligóra mówi, że gdyby mieli stałego darczyńcę, mogliby zatrudnić więcej specjalistów i lepiej pomagać swoim podopiecznym. Mimo trudności gwiazda Sanatorium Miłości nie poddaje się i walczy o lepsze jutro dla osób z niepełnosprawnością psychiczną. Maria z Sanatorium Miłości przekuła chorobę syna w dobro. Świat mi się zawalił. Fundacja opiekuje się 10 osobami, które zmagają się z różnymi chorobami psychicznymi, takimi jak schizofrenia, anoreksja, depresja i nerwica. Każda z nich jest osobną historią, a Waligóra podkreśla, jak ważne jest indywidualne podejście do każdego podopiecznego. Bohaterka Sanatorium Miłości przekonuje, że choć prowadzenie fundacji non-profit jest trudne, to jest to coś, co daje jej satysfakcję. Mimo braku funduszy Fundacja Prosto z Serca nie poddaje się i walczy o lepsze jutro dla osób z niepełnosprawnością psychiczną.